Cześć, witajcie, ja jestem Faust i powracamy do Gwinta, jak pewnie widzicie po tytule. Gramy dzisiaj Eithne, talię wam pokażę, tylko najpierw zrobimy na początku mini opening czterech beczek. Tak myślę, cztery beczki to jest taka optymalna ilość jak na em, początek odcinka. Co my mamy? Golem, bies, krasnoludzki najemnik, komandos, czyli same, e, same bezużyteczne. Mm, tutaj wszystko mam, tylko dragonów jeszcze nie mam trzech, więc akurat do kolekcji następna beczka. Ostatnio też em, chciałem nagrać kilka odcinków, bodajże dwa. Niestety coś mi się tam popsuło, ale openingi na początku były całkiem ładne. Zresztą za chwilę wam pokażę, e, co się zmieniło w moich kartach. Okej, co my tutaj mamy? Olbrzymi krabopająk czy jaskółka? Wezmę jaskółkę, bo planuję zrobić jedną ciekawą talię, ale to w swoim czasie. Następną beczkę poproszę. E, Wran Wojownik Mardreme, nic ciekawego. O, proszę, i to jest coś, coś, co mi się już podoba. Od nowa, wskrześ jednostkę inną niż złota. E, I zwiększy siłę bazową o dwa. Królewicz Ropuch też jest naprawdę fajną jednostką. I Ciri. Ciri jedną mam, więc wezmę sobie Królewicza może. No, Królewicz jest bardzo silny. Jeśli możesz, odrzuć dowolną kartę jednostki z ręki i dodaj jej siłę do siły tej jednostki. To jest naprawdę fajna karta. Wezmę sobie Królewicza. Przyda mi się na pewno do jakiejś talii. No i ostatnia beczka. Mm, Trebusz, kapłanka Frey zawsze się przyda, Nekker, harcownik, Nekery też mogą się przydać. Jakbym robił talię na Gelsa. E, jeźdźców mam, nie takich, ale i tak bym nie używał. Rozwścieczony berserker, zwiadowca się przyda. Będę mógł używać zwiadowców w mojej talii, e, bo teraz już będę miał trzech. Właśnie się opłaca mieć albo wszystkich, albo żadnego. E, no dobra.
Kupuj beczki, kto nie kiep, dobry towar ma tu sklep.
Domyślam się. E, no i teraz tak, jeśli chodzi o karty, które mi niedawno e, doszły, to mogę wam pokazać e, ostatnie nabytki. Nie do końca może jakoś bardzo są one. Na pewno zniszczymy zbędne karty i jakby co możemy stworzyć jakąś za dwieście. I teraz tak. W Skellige bodajże nic mi nie doszło. Birny Bran już miałem. W Scoiatel doszła mi fajna karta o nazwie Isengrim Tiarna. To jest dobre do taktyki grania na neofitów Scoiatel. Dodatkowo kupiłem bodajże sobie Shani. Stworzyłem ją.
Dodatkowo do potworów dropnął mi, dropnął mi bardzo dobry, dobra karta, czyli klucznik. Naprawdę bardzo, bardzo użyteczna karta. A w neutralnych e, mam bodajże... Coś zrobiłem z neutralnych? A nie, ostatecznie się rozmyśliłem. Dobra, no to mniej więcej tak wygląda moja kolekcja kart. Już was nie zanudzam tymi pierdółkami. E, idziemy grać rankingi e, eithne. I tym razem to nie będzie e, talia eithne karty pułapki, a właśnie eithne na jedną kartę. E, bardzo ryzykowna talia, e, bazująca na um, hawekarskim wsparciu. Jeśli ktoś wie, e, ktoś, ktoś gra w Gwinta, to już wie, o co chodzi, jeśli nie, to zaraz wytłumaczę. Um, najlepszą... O, Eredin mi się odzywa, a niedawno jeszcze nie działał.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Um, talia łatwo może być skontrowana pożogą, efektami pogodowymi i innymi tego typu rzeczami, ale e, jeśli, e, jeśli przeciwnik się w to nie bawi, to raczej będzie miał problem ze skontrowaniem. Dobra, na pewno jeden przypływ adrenaliny odpada. Jaskółka może być, Merdrom niekoniecznie, Geralt nie wiem, czy mi się przyda. No dobra, niech zostanie. Mam całkiem niezłe te karty. On jeszcze wymienia, zastanawia się nawet dłużej niż ja, o dziwo. Zwykle to mi to zajmuje całkiem sporo czasu. No, co jest? Grasz Eredinem, co ty możesz tam wymieniać, człowieku? Co ty możesz za taktyki robić? Eredin to jest najprostsza, e, najprostsza stali. E, umiejętność scoiatel zostawiamy na później. No i dobra, ja zaczynam. E, zacznę Geraltem, bo i tak mi się nie przyda nigdy.
Nienawidzę pytań.
Może być tylko jako straszak jakiś, jako sygnał, że chcę wygrać tą rundę. W końcu zaczynałem, więc przyda mi się umiejętność scoiatel. Zobaczmy, jak zareaguje przeciwnik. E, no i tak, e, bazuje to na hawekarskim wsparciu. Niestety w tym momencie tylko jedno mam. Jak widzicie, opis zwiększa siłę o trzy za każdym razem, gdy zagra się kartę specjalną. Ehm, dlatego zaraz postaram się wam zademonstrować, o ile on mi tego hawekarskiego wsparcia nie zniszczy.
Raz śmierć.
Jeśli zniszczy, to będziemy musieli grać na czas, ewentualnie oddać rundę. Ehm, no nie, okej, on będzie szedł na pochłanianie rzeczy i tworzenie. Zgaduję, że teraz rzuci e, Ekimę z jego golema, z golema wyskoczą dwa roju. Olbrzymi krabopająk zrobi krabopająka, zagrają się wszystkie krabopająki. No, znam tą taktykę.
Wszystko w porządku?
Sami zresztą zobaczycie. Okej, wyskoczyła... Mm, zagraliśmy elfiego najemnika, który gra losową kartę specjalną. I wyskoczyło nam przepływ adrenaliny, który odrzuciliśmy na początku. Zobaczmy, co zrobi nasz kolega. No zagraj tą Ekimę, czy jak to się tam nazywało. Ekima albo... Um, albo ten inny wampir, który zjada. No zobaczymy zresztą.
Nie, zagrał Eredina o dziwo. To nie wiem, czemu zagrał tego krabopająka. Um, ja w takim razie zagram jaskółkę na hawekarskie wsparcie. E, no dlatego to hawekarskie wsparcie jest takie mocne, że właśnie na przykład grając jaskółkę, która daje osiem, dodatkowo dorzucamy jeszcze e, trzy do tego wsparcia. Dobra, to ja może... Aha, poddał się. Nie rozumiem. E, dobra, pogratulujemy, żeby nic nie tracił. E, dodatkowo mogę wam pokazać, że mój ranking, że tak powiem, troszkę poszedł w górę. Jak zacząłem grać na większą ilość talii, jak e, zacząłem robić różne inne taktyki. E, no dobra, to zagramy jeszcze raz eithne. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie. E, może się mylę, może są tam jacyś wielcy fani Wiedźmina, którzy z chęcią by mnie poprawili, tak więc jeśli chcecie, to śmiało, bo będzie jeszcze jeden odcinek z eithne na pewno.
Naiwność jest błogosławieństwem głupich.
Okej, Gels.
Żadnych negocjacji.
Gels jest dosyć potężny, ale my mamy, już widzę, Geralta z Igni. Geralt z Igni bardzo, bardzo skutecznie kontruje e, Gelsa. Dobra, na pewno Merdrem się nie przyda. Isengrim wyskoczył nam, przyda się. E, Merdrem, kolejne wyrzucimy, łucznik niech zostanie, jeden łucznik zawsze się przyda, ewentualnie tych dragonów vrihed mógłbym wyrzucić. No, wyskoczyła druga jaskółka, więc na jedno mniej więcej wyszło, bo tyle mniej więcej dodają. Okej, pomijam i znowu zaczynam. Dobra, to zrobimy tak, że... Hmm. Hmm. Jakby co, mam cztery, bo eithne w ogóle ma też umiejętność, że może cofnąć e, jednostkę i zagrać ją ponownie. To jest bardzo potężne, dlatego myślę, że skoczymy z Isengrimem. Nie mam lepszego początku, że tak powiem. Okej. Zagrał mgłę, to już wiem, że na tą linię nie będę grał na razie. Zagram hawekarskie. Rzucił Nekkerka. Na hawekarskie rzucę jaskółkę, na wszelki wypadek, żeby nie zniszczył mi tego hawekarskiego wsparcia, bo mam go niestety bardzo mało. Dobra. I teraz tak, będę szukał najemnikami przypływu adrenaliny.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Merdrem.
Rzucę zarodniki na tego gościa.
Nie rozśmieszaj mnie!
Okej, rzucił Ciri. Tak jakby chciał się... A, już wiem, co on chce zrobić. Dobra. E, zagramy w takim razie Komandosa.
Śmierci tańcz!
Komandos e, również działa podobnie jak Eithne. Niestety znowu mam... Ech, niestety znowu mam Merdrem i nie zostanie mi to hawekarskie wsparcie. No i wygrałem rundę, ale dużym kosztem kart. Kosztem Isengrima i kosztem hawekarskiego wsparcia. Liczyłem, że wydropi mi przypływ adrenaliny. Niestety byłem troszkę pechowy. No i tak została mu karta za jeden, więc nie ma tego złego. Okej, teraz jest przypływ adrenaliny, ale niestety nie ma już hawekarskiego wsparcia. Mm, pozwolę oponentowi zacząć, bo ma więcej kart. I spróbujemy.
Więc jakie sprawy?
Okej, rzucił Lamberta i Vesemira. To znaczy, że albo ma Eskela w dłoni, albo nie ma w ogóle e, takiego, mm, takiego Wiedźmina. Dobra, w takim razie będę go po prostu niszczył i zmuszał do wyrzucania kart.
W porządku.
Okej, miał Eskiela w ręku. Ehm, no, zagram jeszcze raz w takim razie.
Śmierci tańcz!
Okej. Niech rzuci mgłę, bo on e, kopiował sobie mglaki e, po to, żeby... A, dobrał mglaka najwyraźniej do ręki. E, dobra, zagramy jeszcze raz Komandosa.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Komandosem zagramy jeszcze raz łucznika. Łucznikiem uderzymy w Lamberta. I zobaczymy, jak zareaguje nasz kolega. Jakby co, mogę przecież zboostować jakąkolwiek kartę jaskółką i ją zostawić przypływem adrenaliny.
Jakieś ostatnie słowa?
To jest przecież żaden większy problem. I właściwie nawet y, tak zrobię. Rzucę Quen na, e, na łucznika i zobaczymy, co zrobi nasz kolega. Okej, spora ilość y, mglaków. Teraz y, jeśli rzuci umiejętność Gelsa, to raczej będzie pewny swego. Chyba że nie rzuci. A to jest ciekawe, bo zrobiłby dużego overkilla, jakby rzucił. Chyba że rzucił grom. O, rzucił grom. No dobra, ja rzucę jaskółkę. E, jakby co, te czterdzieści dwa mogę mu zdjąć bardzo łatwym uderzeniem Geralta.
Koniec gadania.
Okej, rzucił Ciri. W takim razie rzucę Komandosa i zostawię sobie jeszcze jedno, jeszcze jednego elfiego najemnika.
Wytrwałości, miły.
Braknie mi siedemnaście, dwadzieścia trzy, nie, będzie remis. Jeśli teraz spasuje, spasował. Dobra, i widzicie, widzicie moi drodzy, mm, czasem e, nie warto jest przegrywać pierwszej rundy, bo później może nam braknąć jednego punkta.
Jakieś ostatnie słowa?
I teraz będzie remis, bo spasował, ja również pasuję.
No ale że ja wygrałem pierwszą rundę, to cóż, zwycięstwo należy do mnie. No dobra, w takim razie powiedzmy, że półtora zwycięstwa mamy e, zgarniętego tą talią eithne na jedną kartę. E, dostałem nawet piętnaście złota. Poziom rośnie. E, ranga rośnie również. E, no, może jeszcze w następnym odcinku dobijemy e, trzecią rangę. E, no dobra, zagramy jeszcze jedną, do trzech razy sztuka. Może teraz trafimy na kogoś, że tak powiem, godnego nas. Nie, żartuję, po prostu e, farta miałem z tym Geraltem z Igni. E, bez Geralta z Igni raczej byłoby ciężko to wygrać.
Naprzód! Do boju!
Okej, Foltest.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
E, to też będzie ciężkie. Na Foltesta najlepszy jest chyba... Właściwie ciężko mi powiedzieć. E, no zaraz zobaczymy. Okej, trzy hawekarskie wsparcia w ręku, jeden elfi najemnik, dwóch łuczników. Wymienimy sobie brzask, jaskółka przyda się. Jedno hawekarskie wsparcie odłożę. Ten Geralt jest bezużyteczny zbytnio. Coś dostałem, chyba Isengrima, prawda? Okej, pomińmy i zobaczymy. Nie, dostałem... Ach, zapomniałem w ten, pokazać wam wtedy przy pokazywaniu talii nowej karty, którą również mam, czarne zwierciadło Beckera. Bardzo, bardzo użyteczna karta. No ale zresztą sami zobaczycie. Ok, rzucam jedno hawekarskie. Rzucę na nie szybko jaskółkę, przypływ adrenaliny i zobaczymy, co dalej będzie grane. E, jakby co, mam dwa, maksymalnie cztery zagrania łucznika, to jest zmniejszenie o dwadzieścia. No, kilka jednostek tym można posłać do, na cmentarz. Zobaczymy zresztą, jak gra nasz przeciwnik. Ale jeśli chodzi o scoiatel, to wydaje mi się, że
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
ma bardzo silne brązowe jednostki. Ma chyba najsilniejsze brązowe jednostki ogólnie w grze. Dobra, wzmocniona wieża. Wątpię, żeby rzucił więcej niż jedną złotą kartę, tak więc jakby co można go łucznikiem załatwić ją. Rzucę na hawekarskie wsparcie jaskółkę i jestem raczej tutaj bezpieczny. I teraz jak rzuci cokolwiek, to ja oczywiście łucznikiem zniszczę tą wieżę, żeby, e, żeby nie robiła mi później problemu. No, bo Foltestem, jeśli jak widzę na początku rzuconą wieżę, to raczej już jestem pewien. Okej, znowu wieża. Um, hmm. Może by to tak zostawić i później zniszczyć Geraltem? Hmm. Dobra. Zachowajmy sobie tą, e, tego, to wsparcie. Zobaczymy, jak zareaguje nasz kolega. Okej, rzuciła trapę na, na tą. Jak ona się tam nazywała? No, ta śpiewaczka.
Ah, dobra. To my zrobimy... Hmm, dobra.
Wytrwałości, miły.
Myślę, że możemy w ten sposób zagrać. Trochę się boję, że jak rzucę tą jaskółkę na hawekarskie wsparcie, to on mi rzuci pożogę. Ale ryzyk fizyk. Zobaczymy. Zobaczymy. No, ciekawe to jest. Bardzo ciekawe nawet.
Pokażmy im, jak się tworzy sztukę.
Okej, znowu rzuciła, rzucił Priscillę. Właśnie ona się nazywa Priscilla. Redański rycerz. On jakoś tak biednie. Dobra, ja to spasuję. Bo niekoniecznie jakoś widzę to, co on tutaj może ugrać. Musiałby rzucić dużo kart, jeśli by chciał coś z tego zrobić. Dlatego ja to spasuję. Um, ewentualnie mógłby to wygrać jedną kartą, pożogą. Ale jeśli nie rzucił jej teraz, to znaczy, że albo jej nie ma, albo się boi. No i to jest w sumie ciekawa sprawa. Czy, je, czy ją ma, czy się boi. Mutagen czy mutagen. Okej, będzie sobie kopiował e, rycerzy. Okej, zrozumiałe. E, tak czy siak, ja się tego raczej nie boję, mam Geralta z Igni.
Wyrżnąć mi to robactwo!
E, no nie wiem. Aha, skopiował i wygrał jednym punktem, ale ma mniej kart. Tym lepiej, bo mi zostaje wsparcie. Hmm. Pomińmy. Wygrał rundę, więc on zaczyna. To nie jest tak, że naprzemiennie się zaczyna, tylko kto wygrał rundę, ten zaczyna. Tylko na początku jest losowo. Dlatego ja lubię sobie zawsze zaoszczędzić tę umiejętność teraz. Jakby co w następnej rundzie, jeśli ją wygram oczywiście, jeśli teraz nie przegram, to również będę miał możliwość wybierania. Mam nadzieję, że będzie grał, bo mam tutaj dużą przewagę.
Idziemy.
Ja zrobię taki trik,
Nigdy nie chybiam.
że ja zabiję go. Mam nadzieję, że rzuci teraz um, wskrzeszenie, rzuci medyka polowego. Wtedy będę mógł użyć e, merdrem i zarodników. Zarodniki niszczą, zmniejszają siłę bazową, więc e, jeśli siła bazowa spadnie do zera, niszczona jest taka jednostka, ona jest po prostu usuwana z rozgrywki.
Idziemy.
Okej. Um,
Śmierci tańcz!
miał dwóch zwiadowców Screenfried w ręku. Okej, nie mam pytań większych. W takim razie zobaczmy, czy mnie jeszcze zaskoczy.
On bardzo niechętnie wychodzi z tymi kartami. Coś czuję, że albo nie ma pomysłu, skoro grał z redańskimi rycerzami.
Starych druhów nie poznajesz?
No nie gadaj, że trzeciego zwiadowcy Screen Street masz w ręku. No dobra, nie wiem, ja bym to spasował, bo wątpię, że on tam coś więcej ma, ale no nie, nie można tak. Nie można tego tak po prostu spasować. Nie mam też jak sobie zostawić yy, karty. Dobra, zagram yy, przełom. Może Elfi Najemnik wpadnie. Nie, wpadło hawekarskie wsparcie, niech sobie będzie w takim razie. Mam nadzieję, że to już się skończy. On nie chce mnie spasować, bo chce, żebym wyrzucał rzeczy.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kiwi.
Eee, no dobra, to ja wyrzucę takie coś.
Nigdy nie chybiam.
I zobaczymy. Szczerze powiedziawszy, ja wątpię, że on może coś teraz zrobić. Okej, rzucił mutagen. Chyba że ma posiłki i nobilitację. Trzy karty. Posiłki, nobilitacja i jedna wieża. Posiłki to będą jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Sześć kart, sześć razy dwa. Dobra, jestem gotów zaryzykować, szczerze powiedziawszy. Jeśli to przegramy, no to trudno, jeśli nie, no to... Kurczę, jeśli ma pożogę, to przegrałem. Aj, nie, niepotrzebnie ryzykuję. Trochę za bardzo się narażam, bo mogę przegrać tą rundę. No właśnie, posiłki. Tak jest, dwadzieścia trzy. Nobilitacja. Nie, najpierw musi rzucić wieżę. Nie, nobilitację rzucił. Ale to i tak za mało. Chyba że ma jakiegoś Jana Natalisa albo...
Jakieś ostatnie słowa?
Kurczę, miał Geralta, no nie wierzę. No ale jestem... Ale, nie, popsułem to strasznie. Dobra, wybaczcie. Ale czasem e, można się przerzucić. Pogratulujemy. No i dobra. Domyślam się, że zapewne wielu z was teraz sobie pomyślało, o Jezu, co ty zrobiłeś? To było takie do przewidzenia, że on cię załatwi. A no widzicie, nie było takie do przewidzenia. Ja tego nie przewidziałem. Dobra, tak czy siak, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ehm, zostawiłem sobie specjalnie trochę złota i fragmentów kart na następny odcinek, e, żebyśmy mogli coś otworzyć i coś złożyć. E, tak więc cóż, mam nadzieję, że wam się spodobało. To by było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!